Czemu te przyciski muszą być takie same? Szymon został okrzyczany przez wicedyrektorkę na trzecim piętrze. A czy hulajnoga wytrzymała jego uderzenia, to nie wiem. Tak bierze hulajnogę i tak... I tak... Jeb! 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 A potem sobie odjechał.
Kurwa, włącz się. Mój kurwa komputer. Właśnie, bo ja gram w hat-tricku, muszę sobie sprawdzić, jak mi idzie.
Jesteś jebnięty.
Trudny pucharowy mecz. czterdziesta dziewiąta minuta i cztery zero dla mnie. Gmyrek dostał kontuzji, yo! Oj, oj, oj. Szczerze, moja druga ulubiona mapa po Heavenie teraz.
Polubiłem tą mapę.
Kocham, ta mapa jest zajebista.
Jak spadnę za pierwszym razem, jestem niezdarem. Nie! No nie! Spacji nie kliknąłem!
<laughs> Ty jesteś zjebem. Co ty żeś zrobił?
Spacji nie kliknąłem.
Ej, w ogóle dzisiaj Kasperek, można by było powiedzieć, że leciutko, ale to leciutko podrywał tak tą. Bo chłopie ciągle ją jakoś zaczepiał czy coś tam. Jo!
Ktoś jest w tym miejscu.
Miał Guardiana, ja miałem Spektrę i go rozdupcyłem.
Został jeden gracz.
Marek, you are a black nigga.
You are a green y, transgender gay. A! No nie!
<laughs> Kurwa, jak można tak kampić?
Spike podłożony.
That I can flash. Wait five seconds. Five, four, three, two, one.
Ej, dawaj.
Spike podłożony.
Biorę naukę full, a ty ją jarasz.
Gdzie oni są?
Nie wiem, na C.
Gdzie tu jest?
Został jeden gracz.
Chodź na B. Na B, bo nie! Z W, Z W.
Dajcie z siebie wszystko!
Wiedziałem, chuju! Wiedziałem! Kurwa, na kropkę.
Wróg na B. Narka.
Kurwa. No nie!
<laughs>
siedemdziesiąt sześć.
On może tu na górę przejść?
No. Ej, dawaj, blokujemy tą rejs, żeby spadła.
Mamy dwie pieczenie na jednym ogniu. Musisz ich zablokować.
Po sprawie.
Jak skoczysz, dam ci pięćdziesiąt złotych.
Nie.
Ty sto.
Nie.
trzysta.
Nie!